Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami bardzo, bardzo szybko, e, dlatego że właściwie już muszę wychodzić, już musiałam wychodzić pięć minut temu. Dzisiaj idę do fryzjera, w końcu idę do fryzjera coś zmienić. E, nosiłam się już z tą decyzją jakiś czas i wiecznie nie było czasu. Tak to jest przy małym dziecku, że zawsze po prostu jest to problem, żeby zostawić z kimś małą. E, no i też tak kombinowałam, czy może tylko pójść obciąć włosy, czy zafarbować, a marzyło mi się to drugie. I dzisiaj idziemy całościowo zmienić troszeczkę fryzurę. Nie mówię, że to będzie jakaś spektakularna zmiana. Szczerze, sama nie wiem, co robimy. Sama nie wiem, co robimy. Sama nie wiem, co robimy, ale na pewno potrzebuję zmiany. Przede wszystkim w jakimś delikatnym cięciu. No i tutaj właśnie nie wiem, czy ja chcę te włosy skrócić znacznie, czy nie chcę, czy chcę pocieniować, więc liczę na to tak szczerze, że fryzjerka coś mi tutaj doradzi. Natomiast jeśli chodzi o kolor, to na pewno chcę go odświeżyć, to znaczy zrobić tak naprawdę. Słuchajcie, ja ostatni raz włosy farbowałam, właśnie nie pamiętam dokładnie, ale ostatnio pomyślałam, że chyba przed ciążą z Zuzią, tak mi się coś wydaje, więc ja już koloru żadnego tutaj nie mam na włosach, można powiedzieć, że jest to mój kolor naturalny, aczkolwiek po wielu farbowaniach, więc to już nie jest taki naturalny, naturalny. No ale tak, dzisiaj idziemy coś z tym zrobić. Związałam warkocze, żeby tylko jakoś dojechać do tego fryzjera i szczerze nie mogę się doczekać tej zmiany.
Every day isn't shining like today. Beauty rising, I can say I have seen mountain highs and some valleys. Yeah, I've shouldered some baggage, felt the weight of some burdens, carried shame, cried in pain, took the lies and put 'em on.
Jestem już po. Ja ogólnie nienawidzę włosów zaraz po fryzjerze, nie cierpię. Cokolwiek bym z nimi nie zrobiła, czy są pokręcone, czy wyprostowane, czuję się źle. Ja dopiero czuję się w porządku, jak je sama sobie umyję, wystylizuję, więc nie oceniajmy tego jeszcze, ocenimy później. I tak, ja wiem, że nie ma spektakularnej zmiany, ale też o to chodziło. Nie chciałam zmieniać tak bardzo, bardzo radykalnie tego wyglądu. Bardziej zależało mi na tym, żeby przyciemnić kolor i to faktycznie się udało. Wydaje mi się, że kolor jest bardzo ładny. E, skróciłam je troszeczkę z długości. E, miałam plan skrócić dotąd, w sensie o, w ten sposób. Ale tutaj odezwał się głos rozsądku w postaci mojej fryzjerki, która mi na tą chwilę to odradziła, bo dopóki jeszcze spinam te włosy przy małej, no to tak naprawdę i tak bym się tą długością w pełni nie pocieszyła, no bo będę cały czas chodziła po prostu w spiętych włosach. Także myślę, że się za jakiś czas umówię i faktycznie zetnę te włosy, żeby zmienić coś więcej, ale to zrobię już jak mała będzie na etapie takim, że nie będzie ciągła tak strasznie za włosy, bo teraz robi to po prostu notorycznie. Także tak, zaczęliśmy tego vloga właściwie od wizyty u fryzjera, a teraz jadę dalej.
E, na szybkie zakupy spożywcze, więc nic ekscytującego i później zobaczymy jeszcze, co będziemy robić. Jesteśmy już w domu, odebrałam jeszcze po drodze drugiego Thermomixa wypracowanego, także miło, bardzo miło. E, właśnie byłam po niego w firmie. W sumie fajnie się złożyło, bo dostałam informację, że można odebrać i, i byłam akurat po drodze. Ale nie biorę go już do domu, bo mi się nie chce, <laughs> zwyczajnie mi się nie chce, także poczeka na Zygmunta, później go weźmie do środka. Jestem już w domu, właśnie chciałam sobie zrobić szybko jeszcze zdjęcie na Instagrama, jak na prawdziwą influencerkę przystało. E, udało mi się to przy małej, aktualnie dałam jakąś nową zabawkę e, znalezioną, która już była dawno odłożona, e, ale w innym pokoju, e, żeby tylko ją zająć. Całkiem dobrze się bawi, więc wykorzystam i jeszcze do Was pogadam. Chyba jednak za wcześnie pochwaliłam. <laughs> Już stoisz przy mamie, tak? Ja wiem, co Ty zobaczyłaś. Mama ma łańcuszek, prawda? Oczywiście. Nie, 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 koteczku. Mama zaraz to ściąga. No właśnie, tak to wygląda. E, przyjechałam do domu. W każdym razie, przyjechałam do domu, e, przeczesałam sobie te włosy i już mi jest lepiej. Już e, jest lepiej, że ja sobie ułożyłam jakoś tak po swojemu. E, także wydaje mi się, że jak na razie to zmiana <laughs> na plus. Mm, przede wszystkim, słuchajcie, nie kochanie, nie ciągnij, bo jak mamie to zerwiesz, to mamie będzie przykro, wiesz? Bo to tata kupił mamie. Po tym jak się urodziłaś, taki łańcuszek złoty z Matką Boską, tak? No właśnie. Ogólnie jak zastanawiałam się, co zrobić z włosami, to wiedziałam, że raczej chcę iść w ciemne, dlatego że <laughs> czułam się tak po prostu lepiej. I powiem Wam szczerze, że nawet fryzjerka stwierdziła, jak właśnie nałożyłyśmy tylko ten kolor i przy buzi zrobiło się ciemniej, że jednak to są... Nie dam Ci tego myszka. Dobra, mama ściąga. Zobacz, Julianko, mama ściąga. Mama nie będzie tego miała, wiesz, już. No niestety, bardzo bym chciała, ale przy Tobie to nie ma żadnych szans na to. Od razu czuję się inaczej. Mimo że to nie jest jakaś spektakularna zmiana, jest raczej, bym powiedziała, taka subtelna i w długości, i w kolorze, to człowiek od razu się czuje jakiś taki bardziej zadbany i tak świeżo jest. <laughs> Już y, Julianka walczy ze statywem, także y, muszę, muszę kończyć. Myślę, że oficjalnie już możemy przywitać wiosnę. Mam nadzieję, że na stałe, dlatego że jest, słuchajcie, przepiękna pogoda, przepiękna. Ja jestem w trenczu, ale tylko dlatego, że miałam w nim klucze w kieszeniach i bardzo się spieszyłam, jak wychodziłam z małą, bo była już śpiąca i nie chciałam się przypakowywać. Julianka też już jest ubrana zupełnie inaczej. Ma zwykłe leginsy, cieniusieńką, cieniusieńką czapeczkę i cieniusieńką kurteczkę. Także klimat spacerów w tym momencie to jest zupełnie inny level. Myślę, że teraz spokojnie wiadą spacery trzy razy dziennie. Dwa to na pewno.
I will leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God.
Wczoraj skończyłam nagrywać, dlatego że zajęliśmy się sobą, swoimi rodzinnymi sprawami. Natomiast dzisiaj kontynuujemy tego vloga. I właśnie naszła mnie taka refleksja, że czasami ludziom, którzy oglądają innych na YouTubie, wydaje się, że wszystko wiedzą o ich życiu, a tak naprawdę zobaczcie, jak mało i jakie urywki tutaj są pokazywane. Ja pokazuję to, co chcę, dosłownie, i to jest naprawdę jakieś trzy procent z naszego dnia czasami, tak jak wczoraj, no może nie trzy, ale pięć procent. Także pamiętajcie, że to, że czegoś nie widzicie na vlogu, to nie znaczy, że tego nie ma. Chcę Wam jeszcze pokazać, bo zrobiłam zamówienie w sklepie Naturalnie Zdrowe. I już Wam pokażę, co wybrałam. Chciałam kupić Juliance kilka takich zdrowszych kaszek, szczerze powiedziawszy, a przy okazji wzięłam trochę innych rzeczy i bardzo zaciekawił mnie taki oto produkt. Już Wam pokazuję. To są takie rollsy. Tutaj przykładowo mamy gruszkę z wanilią. Wczoraj już Julianka jadła, co ty jadłaś, Julianka? Jabłko z morelą, tak? I to ma służyć nauce gryzienia i żucia. Powiem Wam szczerze, że świetna sprawa. Julianka wczoraj w ogóle była tym tak pochłonięta. O, tutaj właśnie wzięłaś kolejne. Może mama zobaczyć? Jaki to jest smak? Pokaż, bo ja nawet nie wiem, co ja Ci tam wybrałam. Przekąska bananowo-jabłkowa. Tutaj mamy... Tutaj na próbę też wzięłam szpinakowe. Wzięłam jej też kaszki różne. Kaszkę orkiszową, kaszkę owsianą, kaszkę ryżową i kaszkę jaglaną. Także spory zapas zrobiłam. Julianko, ale nie pod szafki. Proszę, bo mama tego nie znajdzie. I co będzie? Oprócz tego zamówiłam też malinę liofilizowaną właśnie z myślą o dodawaniu do kaszek i wzięłam też truskawkę, która wylądowała pod szafką. Natomiast dla nas tam są jeszcze płatki drożdżowe. Nigdy nie jadłam, możecie się śmiać, ale nie próbowałam. E, coś takiego, czosnek suszony, ale w płatkach. Wydaje się całkiem spoko, na przykład do jakichś sałatek, mięs, spoko. Co tu jeszcze jest? Sól kłodawska. O, tutaj mamy jeszcze rollsy morelowo-jabłkowa, to jest to, co wczoraj jadłaś, myszka. E, wzięłam też taki bulion warzywny z ciekawości, z minimalną zawartością soli. Kiedy będę chciała jej za jakiś czas już gotować zupki, to żeby mieć coś takiego jednak troszeczkę zdrowszego, taką zdrowszą alternatywę. E, co tutaj jeszcze jest? Aha, dobrałam w sumie do darmowej przesyłki <laughs> chipsy kokosowe. Kosztowały chyba siedem złotych, dosłownie tyle mi brakowało mm, do tej darmowej przesyłki. Także coś takiego myślę, że nawet wykorzystam do jakichś ciast może. I to, słuchajcie, to jest coś, na co ja polowałam już długo, długo. I to są te takie wiórki, nie wiem jak się to dokładnie nazywa, No to co mamy w czekoladzie dubajskiej i w tych wszystkich pistacjowych przysmakach ostatnio. Także mam i będziemy testować z jakimiś pistacjowymi przepisami. I pomyślałam, że będę robiła właśnie tego typu zamówienia w tych zdrowszych sklepach, e, zwłaszcza dla Julianki, bo tak naprawdę te rzeczy mm, dla nas typu nie wiem, płatki drożdżowe i tak dalej, ja to wzięłam bardziej, żeby przetestować, e, ale przyznam szczerze, że mm, zaskoczyły mnie ceny na tych stronach, bo na przykład taka kaszka, przykładowo orkiszowa, nie chcę teraz skłamać, ale kosztuje chyba dziewięć złotych. Przy czym taka zwykła, zwykła kaszka w sklepie e, z jakiejś tam, nie wiem, Bobowity, z Gerbera czy coś takiego kosztuje, nie wiem, sześć, siedem. Nie jest to taka różnica, a tutaj w składzie, w sensie nic innego nie ma w składzie poza tą kaszką orkiszową. I właśnie dużo dobrego słyszałam o tej stronie Naturalnie, Naturalnie Zdrowe, przede wszystkim od mam, które mają dzieci, to właśnie często robią tam zamówienia. Także daję znać i przede wszystkim daję znać, że jest coś takiego. Nie wiedziałam, nawet wczoraj się śmialiśmy, że trochę to wygląda, my mamy też psa, więc trochę to wygląda jak takie dental sticky dla dzieci, ale słuchajcie, no jeżeli coś faktycznie ma mm, pomóc w tej nauce żucia, gryzienia, no to czemu nie? Julianka póki co nie ma zębów, mm, dlatego tym bardziej ma problem z tymi kawałkami, ma duży problem z kawałkami. Próbowaliśmy jej dawać, ale nie radzi sobie póki co, więc to nie jest jeszcze ten moment. Staram się jej teraz tak, wiecie, nie wiem, coś widelcem bardziej, no kombinuję już z tą konsystencją, ale ogólnie to no, no nie radzi sobie. Czytałam na jakichś forach, że coś takiego jest naprawdę spoko. Daję znać, że jest. Zobaczymy. Na razie mogę powiedzieć tylko tyle, że Julianka była zachwycona i jej to bardzo wczoraj smakowało, prawda myszka? I ogólnie Julianka to jest typowa, słuchajcie, kobitka. Jak tylko przychodzi paczka, Julianko, ta sól waży kilogram. Jak tylko przychodzi paczka, to ona jest pierwsza i po prostu wszystko z tej paczki wczoraj po kolei oglądała sobie, wyciągała. Typowa kobieta, tak? Cieszymy się z paczek, jak przyjdą, prawda? Wsadzisz z powrotem do pudełeczka, czy już do szafek układamy? Co ty na to? Nie wiesz jeszcze? Dobrze. No to sobie pooglądaj jeszcze te rzeczy i chowamy. Otwieramy. Otwieramy zwierzaki. Mama ma nie otwierać? Mama ma nie otwierać? Nie? Nie mogę, no to zamknij szybko. Pięknie.
Kto skarpetki zgubił? Julianka już właśnie tak totalnie świadomie wie, czy czegoś chce, czy czegoś nie chce. I to jest dla mnie nowe, dlatego że wcześniej, wiecie, przyjmowała raczej to, co my gdzieś tam jej podaliśmy do zabawy, to co robiliśmy, a w tym momencie, tak jak właśnie widzieliście przed chwilą, odepchnęła moją rękę w momencie, jak nie chciała, żebym otworzył, żebym, żebym otwierała po prostu te okienka. Jest to taki nowy, uroczy etap. Wczoraj byliśmy też z nią na szczepieniu i e, jak zwykle się strasznie stresowałam. Mnie w ogóle szczepienia bardzo stresują, nie dość, że, że nie lubię po prostu, wiadomo, ze względu na to, że e, no nie lubię jak płaczę, nie lubię jej kłuć, aczkolwiek i tak muszę przyznać, że te szczepienia znosi świetnie. Popłaczę zawsze tam tylko chwilkę dosłownie w gabinecie, chociaż wczoraj miała pierwszy raz coś takiego, że płakała już przed, w momencie jak była badana. Nie chciała w ogóle, żeby pani doktor się do niej zbliżała, więc było to troszeczkę takie stresujące dla mnie, no bo ciężko było ją uspokoić nawet przed tym szczepieniem. Także wczorajsza wizyta u lekarza nie była zbyt przyjemna, ale na szczęście mamy już to za sobą i co najważniejsze, następna wizyta czeka nas dopiero jak wszystko dobrze pójdzie oczywiście i nie wystąpią inne, nie wiem, choroby i tak dalej, ale chodzi mi tutaj o szczepienia, no to jak Julianka już będzie miała roczek. W ogóle wczoraj pierwszy raz pani doktor wspomniała też o szczepieniach już takich po roczku i powiem Wam, że tak do mnie dotarło właśnie wczoraj, że przecież moja córka będzie miała roczek za chwilę. Znaczy, wiadomo, za chwilę, no za trzy miesiące, ponad nawet, ale mimo wszystko jest to już, wiecie, lada chwila, czas tak szybko leci, więc dla mnie jest jakiś w ogóle szok, kiedy to zleciało. I wczoraj właśnie już usłyszałam pytanie, czy planujemy wysłać Juliankę do żłobka, bo tam chodziło o szczepienie na ospę. Moja córka jest już po prostu dużą dziewczynką. Mimo że jesteś malutka, malutka, no normalna, jest powiedzmy troszkę poniżej średniej na siatce centylowej, więc bardzo fajnie. Natomiast rośnie, jest coraz starsza i będziesz miała, dziewczynko, zaraz roczek. Ty wiesz, ile to jest? To jest jeden. <laughs> Dobra, nie przeszkadzam jej, bo jest zajęta zabaweczką, więc niech się bawi. Dzisiaj też sobie wyprostowałam te włosy, bo wczoraj je myłam i powiem Wam szczerze, że naprawdę dobrze się czuję w tej fryzurze i w tym kolorze. Jeszcze tak wiecie, tak jak Wam mówiłam właśnie, ja muszę umyć te włosy, żeby dopiero stwierdzić, czy coś mi się podoba, czy nie. I naprawdę czuję się świetnie w tym kolorze, e, tak świeżo, czuję się bardziej zadbana po prostu. Także zmiana na plus. E, Was też zachęcam, dziewczyny, jeżeli się zastanawiacie, czy coś zmienić, to uważam, że wiosna właśnie temu sprzyja, żeby Troszkę o siebie zadbać, pomyśleć o sobie i faktycznie ja ostatnio miałam taki kryzys. Byliśmy, słuchajcie, w niedzielę w papugarni. Swoją drogą za chwilę to, co zobaczycie, to będą fragmenty właśnie z tej papugarni, mm, dlatego że chcę to po prostu wstawić, chcę to mieć na kanale, ale ja tam po prostu zobaczyłam dopiero na zdjęciach, jak ja wyglądam i ja nie widziałam tego w lustrze na co dzień, ale serio zrobiło mi się przykro, że tak po prostu troszeczkę, może nawet nie to, że się zaniedbałam, ale to, to samo przyszło, wiecie, no nie miałam czasu nawet zadbać właśnie o te włosy, podciąć ich, już nie mówiąc właśnie o farbowaniu i powiedziałam sobie, że nie, koniec, umawiam się do tego fryzjera, bo tak dłużej być nie może. Jestem bardzo zadowolona, że to zrobiłam, bo pewnie gdybym się teraz nie umówiła, to znowu by się gdzieś tam to odwlekło w czasie. Także teraz zrobimy sobie przeskok do miejsca, w którym byliśmy w niedzielę. Byliśmy w Katowicach, w papugarni Carmen z Julianką, a później wstąpiliśmy też na taką szybką kawę, w sumie bardziej z ciekawości, do kawiarni Alohomora, również w Katowicach. Jest to kawiarnia inspirowana Harrym Potterem. Także możecie teraz sobie zobaczyć nasze wspólne chwile.
Leave it at the altar, God. Oh, I will give you everything I've got. Oh, I surrender all and leave it at the altar, God. Oh, yeah. Oh, all the glory is shining, are the visions that I've seen and I've held on so tight. Turned out they were holding on me, on my skin. Digging deeper, all I saw in the mirror, I had to learn. All I wanted was always there, deep inside me. So I, I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, oh, I, I give you everything I've got. Oh, I surrender all, yeah. I leave it at the altar, God. Oh, I give it all away. I give it all away. I give it all away. Oh, oh, have my heart today. All my hopes and dreams, it's all yours to take. Oh, so I, I leave it at the altar, I leave it at the altar, God. I leave it at the altar, God. Oh, I give you everything I've got. Oh, I surrender all, yeah. Leave it at the altar, God. Oh, yeah. I give it all away. I give it all away. I give it all away. Oh,
Ja chyba w tamtym vlogu też obiecałam Wam, że powiem, czy, czy warto w ogóle wybrać się do tej papugarni. No moim zdaniem ogólnie tak, yy, ale jeżeli macie daleko do tej papugarni, to nie było aż takiego szału. Jeżeli ona znajduje się gdzieś tam w Waszych okolicach, wiem, że też nie tylko jest w Katowicach, ale chyba w Warszawie i Krakowie, to spoko. Natomiast my tam mieliśmy ile? Godzinkę, niecałą drogi i to była taka fajna wycieczka, żeby sobie podjechać, ale na pewno nie organizowałabym specjalnie jakiejś wyprawy tam, wiecie, dwu, trzygodzinnej, bo nie ma po co moim zdaniem. Jest to dość małe miejsce, wydawało mi się, że jest większe patrząc na stronę. Fajne było na pewno to, że te ptaszki sobie były tak fajnie oswojone, aczkolwiek taka moja uwaga, wydawało mi się, że one są przekarmione. Może nie wszystkie, ale niektóre. No i też najważniejsze pytanie, czy z tak małym dzieckiem mm, warto pojechać do papugarni? Uważam, że nie do końca. Mm, Moim zdaniem Julianka jeszcze nie była na tyle zainteresowana. Ona niby patrzyła na te ptaszki. Jak na przykład Zygmuntowi siedział gdzieś tutaj na ręce, to też patrzyła z zaciekawieniem. Natomiast bardziej interesowali ją ludzie, mm, ogólne zamieszanie, które się tam działo, niż same papugi. Także wydaje mi się, że z tego typu atrakcjami poczekałabym już, jak na przykład dziecko skończy roczek. Jeżeli macie doświadczenia w temacie oceanarium, to możecie również napisać, bo zastanawiamy się, czy nie wybrać się właśnie do oceanarium z Julianką do Wrocławia, ale to jest temat dopiero na wakacje. No i Julianka będzie miała już roczek. Myślę, że takie akwaria, właśnie kolorowe rybki bardziej mogą ją zainteresować, no bo tam już stajemy przed akwarium i ona będzie widziała to po prostu. A tutaj tak jakby za dużo się dookoła działo, żeby ona mogła się skupić faktycznie na tych ptaszkach. Ale tak jak mówię, jeżeli macie jakieś doświadczenie w temacie w ogóle zoo, oceanarium, to chętnie poczytam komentarze.
today, all my hopes and dreams, 'cause it's all yours to take. Oh, I will leave it at the altar, God. I leave it.